Witajcie, właśnie się zakończyły zawody harcerskie Poznajmy Swoje Miasto. Powiedzcie, ile drużyn wystartowało w tym roku?
W tym roku wystartowało osiem drużyn, sześć drużyn typowo harcerskich, jedna z przedstawicielami gimnazjum numer jeden i jedna drużyna złożona z ojca i syna, co jest dla nas szczególnie miłą niespodzianką.
A kto wygrał?
Wygrała drużyna z Kocierzewa, drużyna Ninhil. Drugie miejsce zajął patrol właśnie z gimnazjum. Trzecie miejsce zajęła drużyna Silva z Łowicza.
A wyjaśnijcie, na czym ta gra polegała.
Harcerze i uczestnicy gry poruszają się w patrolach do dziesięciu osób po całym mieście, odwiedzając różne ciekawe miejsca, jak na przykład Basztę Kliskiego, w której dzisiaj jesteśmy. I mają tam różne zadania, które muszą wykonać, jakieś pytanie, coś przypasować, coś opowiedzieć, coś napisać, zdobyć jakąś ważną, cenną informację dla, yy, dla gry jako takiej.
A powiedzcie, jakie były miejsca w, w tym roku, w tej edycji?
W tym roku odwiedzaliśmy poza tą basztą, w której znajdujemy się obecnie, odwiedziliśmy kaplicę Lackowskich na cmentarzu katedralnym. To jest ten murowany budynek tam na głównej alei. Byliśmy w klasztorze pobernardyńskim, czyli w kolegium nauczycielskim. Odwiedziliśmy starą drukarnię, że tak powiem, Łowiczankę, tą na Podrzecznej. Byliśmy również z takich ciekawych miejsc.
Z ciekawych miejsc odwiedziliśmy również miejsca związane z powstańcami styczniowymi, czyli Stary, Nowy Rynek i skrzyżowanie ulicy Powstańców i Sikorskiego.
Gdzieś jeszcze? Oczywi- oczywiście nie ominęliśmy też muzeum nowo otwartego w zasadzie.
No właśnie, bo w każdym roku, to jest już siódma edycja, gra ma jakiś temat. Jak, jak było w tym roku?
W tym roku grę poświęciliśmy tematyce powstań narodowych w Polsce i w Łowiczu szczególnie. Chcieliśmy pokazać, co ciekawego działo się w Łowiczu, kiedy wiemy, co działo się już z lekcji historii w Polsce, w, w okolicy. Chcieliśmy teraz pokazać tym młodym ludziom, co takiego konkretnego działo się w ich mieście, tak żeby kiedy będą przechodzić tymi ulicami i będą uczyć się do historii, mogli też pomyśleć, a to u mnie za rogiem było, było coś ciekawego związanego właśnie z tym wydarzeniem.
Mhm. A powiedzcie, jaka była nagroda dla zwycięskiej drużyny?
Nagrody w dużej mierze ufundowane przez Urząd Miasta w Łowiczu. To takie gadżety promocyjne w zasadzie, takie jak kubki, jak, jak termosy. Od nas z takich harcerskich gadżetów to się pojawiły latarki czołowe. Wydaje mi się, że takie drobiazgi, aczkolwiek zawsze, zawsze przydatne, zawsze takie przypominające, że się brało udział w czymś właśnie takim ciekawym.
A czy macie jakieś pomysły już na, na, na kolejne edycje?
Tak, ale nie zdradzimy się.
Całą masę.
Zapraszamy w przyszłym roku wszystkich chętnych do uczestniczenia w naszej grze.
Mhm. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy.